Siemanko, to jest właśnie druga część prezentacji przynęt szczupakowo-okoniowych. To może zaczniemy od czegoś takiego. Przesunę trochę pudełka. To jest taka guma Robinsona, 10 czy 11 cm. Jest troszkę taka twarda i czasami ciężko się nakłada na główkę jigową, ale ogólnie jest fajna. I tu jest taki drugi kolorek, takie sandaczowe fajne kolory, chociaż i na szczupaka się sprawdzą. I teraz coś takiego. 8 cm to jest Robinson, nic nie pisze. W każdym razie ta guma ma 9 cm. Taka fajna. O. Na okonia takiego większego, no i mniejszego szczupaka. I taka. To jest ten sam model co poprzednio, tylko inny kolorek. Cała żółta. Takie najbardziej szczupaki lubią. To teraz co by wam tu pokazać. O, wiem. Taki kongerek żółty, na szczupaka fajny. Prawda, guma swoje już przeżyła, ale jako tako da się łowić. To może co by wam teraz tu pokazać? Może wam pokażę, jakich przyponów używam, bo troszkę ich mam. Do spinningu używam, ostatnio przerzuciłem się na wolframowe, takie do 9 kg, tak od 15 do 35 cm. Co prawda słaby materiał, <clears throat> ale nie psuje to tak pracy przynęty jak na przykład taka stalka. Ale stalki również mam. Ale ja teraz tak głównie używam je do żywca. Chociaż i tak rzadko na żywca łowię, to jak po prostu nie mam w pudełku takiego wolframu, to od biedy można takie coś założyć. O. Co by tu wam pokazać? To może jakich główek jigowych używam. No tuż coś takiego. 10 gram. Wygięta tutaj, no ale to nic. No i tańsza jakaś główka chyba za złotówkę. Nie ma nad czym się rozwodzić.
No i taka 3-gramowa. Te używam akurat na jakieś mniejsze rzeki. Na mniejsze rzeczki takie. Szczupaczki, okonia. Okej. No i co, no to by było na tyle. Nie wiem, może jeszcze wam puszczę jakiś odcinek z tych mniejszych przynęt, takich malutkich, naprawdę mikro. Ale to by było na tyle. Dzięki, na razie, cześć.